Siemano, z tej strony Hihocz, chciałem wam podziękować za tak dobrą aktywność pod ostatnim odcinkiem z Bedwars i dziękuję za tak miłe przyjęcie tego odcinka. Pojawiło się tam wiele miłych komentarzy i to mnie cieszy, że tak podobają wam się moje odcinki.
Zapdol się.
Dziękuję bardzo ludziom z Facebooka i Wykopu, którzy tak aktywnie i pozytywnie komentowali moje posty promujące odcinek.
Trzeba było dopieprzyć tagi piwnica Holokaust jebać PiS. Zgłosić z wyrola. Współczuję robienia takich filmów. Minecraftowa miłość. Nie bądź samolubem, zabij się.
Cieszy mnie to, że wasza aktywność pozwoliła mi na to, że moje posty były przez 2 dni najpopularniejszymi postami na dużych grupach na Facebooku. Dziękuję za to, że jesteście i pomagacie mi w rozwoju mojego kanału i mam nadzieję, że tak aktywnie i tak pozytywnie będziecie komentować moje posty, jak i filmy. A teraz najlepsza część tego odcinka, czyli czytanie najlepszych komentarzy, które pojawiły się na Facebooku i Wykopie.
Każdego dnia oddalamy się od Boga. Zoofil jebany. Order pryzmatu. Kiedy twój post jest tak chujowy, że nawet światło się załamało. Zdradziłem swoją dziewczynę z psem. Zobacz, jak naukowcy mnie za to nienawidzą. Psy to już niemodne. Kangury to jest to. Weź kurwa zgiń, przepadnij amebo padalcu zajebany.
A tak podsumowując, jak już oceniacie film, to polecam najpierw go obejrzeć, a potem oceniać, bo wiele osób tego nie zrobiło, co widać po opiniach. Ale ja nic na tym nie tracę, a zyskuję lepszy zasięg, więc zachęcam do gównoburzy w komentarzach.